Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym haulu lumpeksowym. Tym razem mam dla Was 6 rzeczy. Na łowy wybrałam się z mamą. Byłyśmy w tym samym lumpeksie co ostatnio. Znowu, słuchajcie, byłyśmy oczywiście w dniu dostawy. Każda z rzeczy, którą Wam pokażę, kosztowała około 20 zł, z wyłączeniem płaszcza, który kosztował około 40 zł. Odrodziła się moja miłość do lumpów. Jak patrzę, jakie fajne rzeczy można znaleźć, przede wszystkim jakie fajne jakościowo rzeczy można znaleźć w porównaniu do tego, co mamy w sieciówkach, to po prostu głowa mała. Nie przedłużam i pokazuję Wam, co ostatnim razem upolowałam. Zaczynamy, słuchajcie, od przepięknej łososiowej koszuli, która urzekła mnie właśnie takim swoim luźnym krojem. Koszula ze Stradivariusa wyjątkowo wpadła mi w oko. Jest w rozmiarze L, czyli jest taka bardziej oversize'owa. Jeśli chodzi o skład, to ona jest w 70% z modalu, reszta to jest poliester. No, ale ten fason niesamowicie mnie urzekł. No i kolor. Ja widzę ją w takich zestawieniach właśnie bardziej na luzie. Możecie zobaczyć, że tutaj wykombinowałam taką stylizację ze spódniczką, taką mega uroczą, dziewczęcą. To jest totalnie mój klimat. Do tego jakieś kozaki, płaszczyk, stylowa na jesień jak ta lala. Ja w ogóle bardzo lubię takie basicowe ciuchy, bo je można stylizować na milion sposobów. Można właśnie dodać do nich jakiś wzorzysty dół, coś narzucić i od razu stylizacja, słuchajcie, odżywa, także piękna koszula. Od razu w tym samym momencie zobaczyłam te spodnie, może Wam pokażę trochę dalej. Bardzo szerokie spodnie, one są jednej szerokości na całej długości. I to chyba, słuchajcie, są takie typowe szwedy, chyba tak się nazywają te spodnie. Tutaj mamy, słuchajcie, firmę. Niestety nie ma metki ze składem. Ten materiał jest fajny, bo się nie gniecie i jest porządny, jest dosyć ciężki, jest taki cięższy, lejący się. Bardzo lubię takie materiały, bo one dobrze się układają na sylwetce. Ja widzę te spodnie zarówno w takich stylówkach typowo podomowych, no bo nie oszukujmy się, to są trochę takie dresiki, ale można też fajnie je wystylizować na elegancko. Zresztą widzicie pewnie na przebitkach, jak wystylizowałam ten set, te spodnie, ta koszula, jednokolorowy, monochromatyczny secik. Brakowało mi w szafie czegoś takiego, także bardzo się cieszę, że złapałam te obie rzeczy. A jeśli chodzi o bardziej eleganckie wydanie tych spodni, to wydaje mi się, że wystarczy dodać właśnie bardziej taką formalną górę. Idealnie te spodnie też Sprawdzają się do marynarki, jakieś buty na obcasie, słuchajcie, i jesteście gotowi na większe wyjście. Także bardzo lubię też takie ciuchy, które są uniwersalne, które możecie nosić na różne sposoby. Ogromnym atutem tych spodni jest to, że są po prostu wygodne. Kolejną rzeczą, którą chcę Wam pokazać, jest sweter, który urzekł mnie nie tylko swoim fasonem, bo zobaczcie na te przepiękne hafty na rękawach. To jest po prostu przehaftowany rękaw, tutaj jest wycięta dziura. Wygląda to pięknie, mega uroczo. Jest tutaj też piękny dekolt w łódeczkę. Ale co mnie najbardziej urzekło w tym swetrze, to jest jego skład. Nie wiem, z jakiej on jest firmy, bo tutaj nie widzę żadnej metki. 75 lana merinos wool, czyli ta wełna z merinosów. 10% kaszmir, także ten sweterek nie tylko jest mega uroczy, ale jest też mega milutki, ciepły, grzeje. Ten skład jest super. Ja widzę ten sweterek w takich casualowych stylizacjach z jeansami, z tymi moimi ulubionymi z Medicine wiązanymi na kokardę. Wyglądać to będzie po prostu super. Taka typowo urocza dziewczęca stylizacja. Przede wszystkim, słuchajcie, całe show kradną te hafty, także tych haftów, broń Boże, nie zakrywać, no chyba że właśnie narzucić jakiś płaszczyk, jak się wychodzi. No ale cały urok tej bluzki jest właśnie w tych rękawkach. Jak coś jest w takim neutralnym kolorze, to super wygląda to, jak ma właśnie jakiś mocny, kolorowy akcent. Bardzo lubię takie perełki. Z kolejną bluzką, słuchajcie, jest ciekawa historia, bo jest to bluzka, która miała być na moją mamę, ale niestety moja mama się w nią nie zmieściła. Powiedziałam do niej, że chętnie ją przygarnę do siebie. Jak widzicie, to jest rozmiar 44, firma to jest Oscary, czyli chyba jakaś polska firma, nie wiem, nie znam. Jeśli chodzi o skład, to nie wiem, bo metka jest odcięta, ale to jest taki typowy, leciutki materiał. On jest po prostu jak mgiełka. Ta bluzeczka jest bardzo przyjemna w noszeniu. Ona super pasuje właśnie do tych różowych spodni, które Wam pokazałam wcześniej. Ja wyczuwam tutaj taki vibe trochę krajów azjatyckich. <laughs> Dajcie znać, co o tym myślicie. Jeszcze jak dodać do tego właśnie jakieś buty na obcasie, elegancki płaszczyk, no to słuchajcie, stylizacja na jakąś romantyczną kolację jest gotowa. Bluzeczka jest przepiękna, bardzo twarzowa. Ten wzór naprawdę jest fajnie, ożywia trochę twarz. Jak widzicie, mamy tutaj listki, motywy botaniczne, florystyczne. To jest to, co praktycznie nie wychodzi z mody. Uważam, że ta bluzeczka będzie jeszcze długo ze mną. No i jest klasycznie zapinana na guziczki. Właśnie to, co sprawia, że ona ma dla mnie taki azjatycki vibe, to jest ten dekolt z taką lekką stójką. Myślę, że naprawdę fajnie można tą bluzkę wystylizować. Dajcie znać, co myślicie w komentarzach. Kolejnym moim łupem, słuchajcie, jest sweter, który miałam na sobie w ostatnim filmie o lumpach. Możecie się tam cofnąć i zobaczyć, co wtedy upolowałam. A przyniosła mi go z lumpa, słuchajcie, mama, kiedy była na samotnych łowach. Stwierdziłam, że go wam pokażę. I to już jest taki bardziej melanżowy wzór. Firma to, nie wiem, czy to jest jakaś sieciówka, pierwszy raz słyszę o takiej firmie Days Like This.
Mamy tutaj 43% nylonu, 22% akrylu, ale mamy także 19% moheru, 13% wełny i 3% spandexu, także to jest taki miks, ale ten kolor to jest po prostu, słuchajcie, definicja jesieni, jeżeli chodzi o ciuchy. No i ten sweterek, słuchajcie, bardzo lubię nosić z moimi czarnymi spodniami. One chyba również są z Medicine. Jak możecie zobaczyć, to jest jeden z moich ulubionych fasonów spodni. I jak się dorzuci do tego jeszcze kaszkiet, jakieś wierzchnie okrycie, takie cięższe trochę butki, no to myślę, słuchajcie, że nam wychodzi typowo taka jesienna stylizacja. Ten sweterek naprawdę da się wystylizować na milion różnych sposobów. Tutaj widzicie, jak ja sobie z nim poradziłam, ale równie fajnie on będzie też wyglądał do spódniczek, do szerszych spodni. Sweterki to jest, słuchajcie, jedna z moich ulubionych części garderoby, bo po prostu można z nią kombinować. Wystarczy właśnie je na przykład złapać gumką, wsadzić do spodni albo spiąć paskiem i można wyczarować naprawdę fajne jesienno-zimowe stylówki. Ostatnim, słuchajcie, moim łupem jest ten przepiękny płaszczyk. On jest, słuchajcie, z Lavarda, także jak zobaczyłam metkę, jak zobaczyłam ten fason i kolor, no to wiedziałam, że płaszczyk będzie mój. Dokładnie go oglądałam pod względem wszystkich dziurek, czy ma wszystkie guziki i on ma pod spodem też taką piękną, świecącą podszewkę, która się mieni, zobaczcie, na taki również szmaragdowy kolor. Płaszczyk jest po prostu złoto. Co prawda on nie jest jakiś super ciepły, jest to taki typowy płaszczyk przejściowy. Jest to jeden właśnie z takich najbardziej klasycznych fasonów, zapinany na jeden guzik. Możecie go nosić rozpiętego, możecie go zapinać. Ładnie się układa na figurze, pomimo że on nie jest taliowany. Ja właśnie szukałam takiego dużego oversize'owego płaszcza. Trochę płaszcza, trochę marynarki, właśnie na te takie sezony, kiedy pogoda się zmienia. Na przykład z jesieni na zimę albo z zimy na wiosnę. To jest taki super przejściowy płaszczyk. Tutaj możecie zobaczyć, jak sobie z nim poradziłam. On pasuje dosłownie do wszystkiego. Jest to też taki kolor, który automatycznie przykuwa uwagę i nawet jak macie pod spodem coś nie za bardzo szalonego, wyszukanego, no to ten płaszcz robi robotę. Jest mega elegancki, tylko tak jak mówię, byłyśmy na dniu dostawy, no i on był dosyć drogi, no bo kosztował 4 dyszki, ale jest, słuchajcie, praktycznie jak nowy. Jeśli chodzi o jego skład, to jest 50% poliester, 50% wiskoza, także skład niczego sobie. No dobra, kochani, to by było już na tyle z tego odcinka. Dajcie koniecznie znać, która rzecz podobała Wam się najbardziej, która stylizacja Wam się najbardziej podoba, w której Wy byście się najchętniej widzieli. Wkręciłam się, słuchajcie, teraz w kupowanie w lumpy, także jeśli chcecie, żeby takich filmów było więcej, to zostawiajcie kciuki w górę. Wtedy będę wiedzieć, że Wam się te filmy podobają. Tutaj się już z Wami pożegnam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli jeszcze tego nie robicie, no to koniecznie subskrybujcie kanał. Do następnego. Buziaczki, pa pa!